Proszę Państwa, mamy coraz to nowe jaja. Jeszcze afera z panem Giertychem się nie zakończyła, a właściwie rozwija. A tu również rozwija się afera z panem Stonogą, który został niedawno zatrzymany przez policję pod różnymi zarzutami prania i brudnych pieniędzy i przywłaszczania sobie ich. To również sąd w Lublinie nie uznał wniosku prokuratury i pan Stonoga uciekł do Norwegii i zamierza prosić Polonię, znaczy nie Pol- Polonię o pomoc w Norwegii, a władze Norwegii o udzielenie mu azylu politycznego. Proszę Państwa, w związku z tym, co się wyprawia tutaj właśnie z Giertychem, tutaj numer z panem Stonogą, a jeszcze dzisiejsza wielka afera z przerwaniem mszy świętej trydenckiej yy, księdza yy, Salezjanina w Poznaniu i wywleczenie go w szalach, w szatach liturgicznych po schodach, że nie zachowywano norm maseczkowo-ilościowych w miejscu sprawowania liturgii. No to proszę Państwa, naprawdę dzieją się rzeczy dziwne i jak co dzień będą się nowe tego typu historie zdarzały, no to nie wiem, gdzie my się obudzimy, bo sensacja goni sensację i kompli-, komplikacja kompromitację. No ja nie wiem. Pan Stonoga znany jest ze swojego, prawda, ciętego języka, piosenek antypisowskich. Podobno ciąży na nim ponad dwieście zarzutów. No więc ciekawe, jak to się wszystko skończy. Tym bardziej afera z panem Giertychem. No i z tym księdzem. W tej chwili zapomniałem jego nazwiska.